Mówiłaś mi, że mam się zmienić, lecz jak to zrobić, gdy od lat sami jesteśmy w sobie uwięzieni? Komu mam wierzyć, co nazwać zaufaniem, czym jest honor, szacunek, gdy ma prawda ponad prawem nasza wieża Babel, problemów Himalaje, hipokryzja, co nam żyć bez systemu nie daje. Witaj w teatrze lalek, elita w pierwszych rzędach, choć wiedzę to my mamy, ale w cudzych rękach. Prawda debeściak, ty o tym wiesz najlepiej. Głupoty to tu możesz kupić nawet jak chcesz w sklepie. Sprzedawca cię poklepie po ramieniu, bo ty płacisz. Jak chcesz, mamy w promocji, tu kopa w dupę gratis. Mówiłaś mi o marnotrawstwie, a żebym patrząc w talerz miał w myślach Somalię zawsze. Jest ktoś, kto pragnie tego bardziej od ciebie. Ile szczęścia może dać jedna chmura na niebie.
Po co mi te skrzydła, jak się latać nie nauczę? Ja chcę uciec, ale wrócę. Mistrza przerasta uczę, hej! Zapomniałeś szczygła, tutaj dzieciaki bez gniazda żyją jak ptaki pod kluczem. Po co mi te skrzydła, jak się latać nie nauczę? Ja chcę uciec, ale wrócę. Mistrza przerasta uczę, hej! Zapomniałeś szczygła, tutaj dzieciaki bez gniazda żyją jak ptaki pod kluczem.
Z nadmiaru ma niestrawność, a się nie podzieli. To nie baje z Bel Air, ludziom zbyt dużo się wydaje, że wydaje ten co ma, więc powinien im coś oddać, tylko dlatego, że sam doszedł do tego pieniążka. I tak co drugi osądza, moc pieniądza ryje beret, a gdy wystąpisz przed szereg, jesteś zwykłym zerem, bo demonizuje kasę, ten co kasy nie posiada, krzyczą zdrada i komercja. Taka zasada, tylko ja z gry nie wypadam, bowiem kasa mnie zmieniła i to ja zdecydowałem, w jakim stopniu czujesz klimat, wypij klina, poprzeklinaj, lecz kolejnego kaca. Zawiść się opłaca tylko ludziom bez zasad. Sam pozbawił się skrupułów, brak perspektyw na przyszłość. Gdybym zamienił się z tobą i tak by ci nie wyszło. Przewartościowali wszystko, kreśląc biznesplany, chociaż nie potrafią nic zrobić bez toczenia piany.
Po co mi te skrzydła, jak się latać nie nauczę? Ja chcę uciec, ale wrócę. Mistrza przerasta uczę, hej! Zapomniałeś szczygła, tutaj dzieciaki bez gniazda żyją jak ptaki pod kluczem. Po co mi te skrzydła, jak się latać nie nauczę? Ja chcę uciec, ale wrócę. Mistrza przerasta uczę, hej! Zapomniałeś szczygła, tutaj dzieciaki bez gniazda żyją jak ptaki pod kluczem.